Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś moim i Państwa gościem jest Michał Wojtkiewicz, poseł Prawa i Sprawiedliwości. Witam, Panie Pośle.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie pośle, chciałabym, żebyśmy dzisiaj porozmawiali w sprawie interpelacji, którą wystosował Pan do premiera odnośnie zwracania prawowitym właścicielom gruntów utraconych po drugiej wojnie światowej. Temat dotyczy też naszego ogródka, że tak powiem, bo mowa jest o działce w Zbylitowskiej Górze, o terenie tym dworsko-parkowym, na którym teraz znajduje się specjalny ośrodek opiekuńczo-wychowawczy. Skąd zainteresowanie tym problemem i czy to jest duży problem na skalę naszego powiatu tarnowskiego?
Zacznę od tego, że to jest bardzo duży problem. To zostało przekazane starostwu jeszcze jako pierwszy starosta, to więc brałem w tym udział i nigdy sobie nie zdawałem z tego sprawy, że może być taka sytuacja, może spotkać. To zostało z wadą prawną przekazane, dlatego że e, można byłoby się spodziewać, że tym właścicielom trzeba zwrócić pieniądze, no bo w sposób w zasadzie dekretem, który został zabrany, więc to bezprawnie można powiedzieć, nie by, można powiedzieć, tylko tak, to zostało, tak i słusznie, i słusznie, no bo jeżeli coś zostało zabrane, no to ci ludzie chcą y, po prostu odzyskać tą własność.
Mhm. Czy właściciele upominają się o te grunty i od jak dawna, od jak dawna trwa już ta cała procedura?
Więc ta cała procedura dopiero teraz rozpoczęła się, że chcą zwrócić, ale to jest, oddzielmy kwestię tych właścicieli, no bo oni mają prawo i to słusznie się domagają, tylko jest kwestia tego, jak państwo się wywiąże z tego. A tu państwo nie chce się wywiązać z tego w sposób e, taki, jak powinno, dlatego że przejęło to e, te nieruchomości. Tu w tym wypadku ten kompleks, można powiedzieć, parkowy, jak również budynki. I starostwo otrzymało w dobrej wierze i prowadzi działalność. One zostało do tego zobowiązane, że mają prowadzić taką, a nie inną działalność, więc państwo przekazało tą działalność starostwu, mhm. więc to starostwo wywiązywało się w sposób i wywiązuje się w sposób bardzo dobry, poprawny, tam nawet ośrodek powstał jeździecki, hipoterapia, mhm. Wspaniale, tam uczestniczyłem w kilku e, takich e, imprezach, e, które dotyczyły między innymi tej tego zbiórki nawet pieniędzy, wspomagania. Wspaniała rzecz i ta młodzież rzeczywiście się czuje tam, ci ludzie bardzo dobrze się czują.
No i teraz, i teraz powstaje problem, bo,
I teraz nagle problem mamy, starostwo ma oddać pieniądze. To są duże pieniądze, to nie są pieniądze załóżmy dziesięć czy dwudziestu tysięcy.
bo Skarb Państwa przerzuca wszystko na, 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 na samorządy.
Tak, i oczywiście zadałem to pytanie panu premierowi, jak widzi tą sytuację. Oczywiście skierował to do czterech ministerstw, między innymi Skarbu. Dostałem od Skarbu już odpowiedź, akurat wczoraj dostałem tę odpowiedź. Ona nie jest, ona jest bardzo, muszę powiedzieć, Przykra dla i starostwa, dla nas wszystkich, dla mnie też również jako posła.
Czy jest to odpowiedź jednoznaczna, że Skarb Państwa nie będzie w tym uczestniczył?
To znaczy mówię tak, przede wszystkim my nie chcemy teraz uczestniczyć w tym, zostawiamy to w sposób do rozwiązania poprzez samorząd, ponieważ my nie mamy pieniędzy. No ale tak, takie tłumaczenie to jest po prostu naiwne i uważam, że to w tym wypadku starostwo powinno wystąpić na drogę sądową i skoro nie będzie uregulowane tego przez parlament, no bo my jako opozycja możemy powiedzieć, tak trzeba zwrócić, no ale to trzeba jeszcze przegłosować, to trzeba mieć większość. Jeżeli tego nie będzie takiej ustawy, to trzeba by było moim zdaniem wystąpić na drogę sądową, bo to przekazanie miało wadę prawną, dlatego że było obciążone tymi długami. To jest dług, można powiedzieć, też jako hipoteczny.
No ale co, ale co z tego? Skarb Państwa nie da się jąć póki co i, i, i co dalej? Trzeba
Myślę, myślę, że taka sytuacja, jak najszybciej będę rozmawiał z starostą, nawet dzisiaj jeszcze będę rozmawiał na ten temat, bo jest i sesja, żeby mimo wszystko zwrócić się jeszcze z następnym pismem do ministra skarbu, o, bo oni tam mówią, jak należy to postępować. No ten tryb wszyscy znamy, że tryb kończy się na takie, macie zapłacić, prawda?
dzieć, bo my nie mamy pieniędzy. No i, no, i,
Bo, nie my, bo my nie mamy pieniędzy. Co mnie to obchodzi? A starostwo mają pieniądze, też starostwo nie ma tych pieniędzy, więc w związku z tym trudno z, z tego pustego mieszka komuś zapłacić o to odszkodowanie.
no ale rozumiem, należy to rozumieć w taki sposób, że ci wszyscy właściciele utraconych gruntów zawsze zwracają się do samorządów, które przejęły grunty. Dlaczego nie zwracają się bezpośrednio do
Myślę, że oni się też zwracają do Skarbu Państwa, tylko że Skarb Państwa odsyła, proszę bardzo, do tego właściciela, który obecnie jest, żeby zwrócił te pieniądze.
paradoks wielkiej machiny biurokratycznej w naszym państwie?
No tak, to jest tutaj w tym wypadku taka spychologia. Nie po raz pierwszy państwo odżegnuje się, chociaż w niektórych przypadkach w Warszawie przystępuje, że ustawą, żeby regulować ten zwrot mienia. Myślę, że to nastąpi, nie później, może nie teraz, ale na pewno nastąpi taka sytuacja, gdybyśmy musi, najlepsza by była, najlepsza by była ustawa, że warunki, że tym ludziom, którzy by bezprawnie zostały zabrane majątki, należy zwrócić rekompensatę albo w naturze, jeżeli są, jest taka możliwość.
Ale konieczna jest jakaś ustawa, konkretna ustawa, która będzie określała warunki. Mhm.
To jest praworządność, to jest państwo prawa w ten czas. Jeżeli mówimy, że nie zwracamy, bo nie mamy pieniędzy, to co nas to obchodzi? A kiedyś żeście zabierali jako państwo, to jest... Oczywiście były inne warunki zupełnie polityczne, no ale to jest w tym wypadku no, sukcesja tych wszystkich sytuacji, jaka, jaka nastąpiła.
Jaki to jest, jaki to jest problem na skalę naszego samego powiatu tarnowskiego? Ile jest tych...
Myślę, że tak. To jest pierwszy, załóżmy tutaj jedna nieruchomość, a takich nieruchomości jest kilka, więc to Myślę, że przeszło dziesięć milionów złotych na pewno by to
Sam powiat tarnowski.
sam powiat tarnowski, a w skali państwa to są bardzo duże.
A w skali państwa? Skąd Skarb Państwa ma na to wziąć pieniądze? I tu, tu się pojawia pytanie.
No niestety no, są różnego rodzaju możliwości. Jeżeli na przykład banki niepolskie już dzisiaj biorą czternaście miliardów, można powiedzieć, zysków z tego, z obrotu naszych pieniędzy, no to proszę bardzo, niech to będzie i zupełnie inna polityka pieniężna będzie skierowana w tym kierunku. Jeżeli na przykład idzie sytuacja O F E dwieście trzydzieści miliardów tych pieniędzy jest i to się obraca tymi pieniędzmi nie jako państwo polskie, nie w polskie przedsiębiorstwa, nie w polskich bankach, to jest tylko do, jako wykupuje się akcje niepolskie. Więc w związku z tym uważam, że ta gospodarka przez to również traci. Więc to jest kilkanaście można takich przykładów podać, że ta działalność państwa jest niewłaściwa i stąd tych nie ma pieniędzy. Tak samo nie ma pieniędzy na, na szkoły, nie ma na zdrowie, bo gospodarka zupełnie upadła. Dlatego, dlaczego upadła? Ktoś może pani też również zapytać, często nas pytają. No więc no, zostało to rozprzedane, zniszczone do pewnego stopnia. My nie mamy żadnej dzisiaj marki polskiej. Na przykład taka Rumunia to ma chociaż tą Dacię, którą e, produkują i jeździ na drogach, no i, i nawet i Polacy kupują, prawda?
No ale my też stawiamy na kapitał zagraniczny, prawda, który się ma lokować u nas.
Więc, no więc, więc kapitał zagraniczny on jest bardzo dobrym kapitałem, ale jeżeli on jest współ razem z polskim kapitałem, bo jeżeli pani coś sobie kupuje, prawda, no to pani się nie chce dzielić zyskami. A jeżeli my mamy współ jakąś własność i państwo plus kapitał jakiś zagraniczny, to się dzielimy tymi zyskami, prawda, w zależności od tego, jakie mamy udziały i ten zysk jest konsumowany przez społeczeństwo. A tu w tym wypadku, jeżeli kapitał obcy u nas realizuje swoją jakąś działalność, to on całe zyski po prostu zgarnia i mówi dziękuję bardzo i chodzi nam o jak największą liczbę takich.
To może dlatego jesteśmy takim przyjaznym państwem do przedsiębiorców z zagranicy.
No tak, jest kwestia tego typu, że to państwo dzisiaj jest w jakimś stopniu takim rozkładzie, bo patrzmy, zaczynajmy od, jesteśmy tutaj w tych mediach, ale media publiczne, można powiedzieć, zostały wygaszone całkowicie.
<laughs>
A jedna wystarczyła wypowiedź pana prezydenta Tuska, kiedy powiedział, no jeżeli chodzi o telewizję publiczną, to raczej będziemy tak działali, żeby nie płacić, żebyście państwo nie płacili. To z, z mównicy zostało skierowane do publiczności, więc do słuchaczy, więc cała masa tych ludzi przestała płacić, więc media publiczne w zasadzie no, są
Ale media publiczne utrzymują się zupełnie z innych dotacji też.
tak, z dotacji, ale z dotacji rządowych częściowo, ale, ale, ale powinno się utrzymywać z dotacji przede wszystkim ściśle i wyłącznie z, z abonamentu i w ten czas jest zarząd, wszystkie partie polityczne mogą sobie, mają tam jakiś tą radę nadzorczą mhm. i kierują tymi mediami, tak jak było do tej pory. I ona jest do, w zasadzie, ale te pieniądze, które są zasadnicze, które decydują o tym, kto ma, co ma być, to jest...
Ale media publiczne też rozczarowują odbiorców, to jest inna kwestia, ale wróćmy, wróćmy może do, do, do tematu.
No niestety, no to widzimy wszyscy, jak to, jak to wygląda.
Panie pośle, i, i co, jeżeli nawet uda się prawowitym właścicielom uzyskać te grunty, co z inwestycjami, które na tych gruntach już zostały?
No to musi być oszacowane, to jest druga sprawa. Musi wejść osoba, która zrobi inwentaryzację tego i jakie inwestycje zostały zrobione, musi być wyceniona. No i należy ten rachunek ekonomiczny wykonać i ten zwrot, jak on musi być ustalony. To nie...
I to co, wtedy prawowity właściciel będzie zwracał ewentualnie samorządowi koszta poniesionych inwestycji?
Nie, to jest kwestia tyle, ile ma właściciel, ile właścicielowi się należy.
Jak? Mhm.
To z punktu widzenia, czy państwo, czy starostwo będzie musiało oddać.
Ale to w takim wypadku co? Właściciel może sobie, nie wiem, zburzyć, postawić coś nowego. Jak to będzie wyglądało?
Nie, to znaczy w tym wypadku albo oddaję wszystko i dziękuję bardzo, ale starostwo jest, no załóżmy w tym wypadku rozpatrujemy, że zostały remonty dokonane, coś nowego zostało wybudowane tam, cały ten ośrodek hipoterapii, więc to jest wartość dodana do tego, mhm. do tej nieruchomości, więc albo ten właściciel zapłaci za wszystko i zgarnie i mówi, te, ta wartość została dodatkowo wyceniona na załóżmy na pięć milionów, to ja daję pięć milionów złotych, no i przejmuję jako wszystko. I on sobie w zasadzie rozporządza tym, co na tym, co zostało zrobione, czyli może nawet zlikwidować dalszą tą działalność, jaka ona jest na tej nieruchomości.
No i to odbije się na społeczeństwie, no nie oszukujmy się w pewien sposób.
Tak, ale w tym wypadku myślę, że do tego nie dojdzie, tylko załóżmy, czy Skarb Państwa, czy starostwo musi zwrócić tą część, którą oczekiwaną, no i musi być jakaś ugoda w tym wypadku. Ugoda na zasadzie, czy to ma być rata, ratami spłacane, ile ma być, więc to rzeczoznawca musi to ustalić i wspólnie razem do takiego, do takiej sytuacji powinno dojść. Z tym, czy to dojdzie tak szybko? Myślę, że nie, że tu będzie się starostwo odwoływało. Ta droga, ona postępowania musi jeszcze nastąpić, musi być również, moim zdaniem również bym się odwołał jako starosta również do procesu sądowego. Oskarżając nie właściciela byłego, tylko oczywiście to jako Skarb Państwa.
Czyli na razie etap oczekiwania jeszcze wciąż na...
Tak, on jeszcze będzie trwał, to nie będzie z dnia na dzień, tylko ten proces.
Ja mówię, jeżeli chodzi o, o, o pańską interpelację, że jeszcze, jeszcze, jeszcze trzeba ministerstwa.
Jeszcze czekamy na inne ministerstwa, co odpowiedzą. Skarb Państwa bardzo negatywnie w stosunku do starostwa, czyli można powiedzieć, że starostwo musi zapłacić. Niech sobie regulują.
Dziękuję. Dziękuję serdecznie za, za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.